Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek zaczynamy sucharkiem. Podobno nie ma takiego miasta jak Londyn. Jest Lądek. No i dzisiaj zaczynamy w Lądku. Jesienna gravelowa wycieczka. Jedziemy w Góry Złote, tudzież po czeskiej stronie nazywane Rychlebskimi. E, pięćdziesiąt kilometrów. Na razie jedziemy do góry. Planujemy wjechać single trackiem Grlacensis fragmentami, a potem szerokie czeskie szutry i asfalciki. I przy okazji dzisiejszego odcinka kilka słów na temat moich nowych gravelowo-szosowych kółek D T Swiss R C tysiąc czterysta i opon. Jakie to opony na jesień polecacie, co? Bo ja w tym roku Pirelli i może w przyszłym, kto wie. Będzie kilka słów, a tymczasem jedziemy. Mam nadzieję, wy ze mną. Zaczynamy fragmentem Glacensisa. Jak widać, jesień w pełni. No, trzeba trochę uważać na kamienie czyhające w liściach. No zobaczymy, czy gravelowo damy radę to ogarnąć. Na razie jest pięknie.
No i taka ciekawostka. Ostatnio przez dłuższy czas jeździłam z uchwytem Peak Design na kierownicy. Na początku byłam dość sceptycznie nastawiona do tego. Zresztą możecie przeczytać recenzję na blogu i we vlogu. No i dzisiaj postanowiłam sobie odczepić ten uchwyt. Włożyłam telefon do kieszonki z tyłu. W sumie teraz to do nerki. No i muszę przyznać, że tak się przyzwyczaiłam. W każdym momencie dostępność tego telefonu jednak na kierownicy to jest mega różnica niż jak masz go gdzieś z tyłu schowanego. No i chyba jednak wróci. Niestety chyba jednak wróci. Mówię niestety, bo no, lubię mieć czysty kokpit, tak jak większość. No ale jednak ta funkcjonalność, że na przykład dojechaliśmy sobie tutaj do rozdroża zamkowego i chciałam szybko sprawdzić. Normalnie sprawdziłabym sobie to od razu na telefonie, na kierownicy. A tak, wyciąganie telefonu gdzieś tam z tyłu to serio jest <laughs> dziwne. Nie jest to fragment sponsorowany, takie po prostu przemyślenie. E, aczkolwiek oczywiście jestem wspierana przez markę Peak Design, bo to naprawdę fajne produkty, przede wszystkim fotograficzne. Tyle, teraz jedziemy, bo zaczęły się piękne szutry. Single tracki bomba. Kilka miejsc takich, że trzeba uważać, ale generalnie jako podjazdowe na plus na gravelu bez problemu. Jedziemy dalej. Na razie dwieście metrów przewyższenia dopiero zrobione, więc trzeba się jeszcze powspinać trochę. Ale znaleźliśmy drogę. Ale to jest sztos. Dron odpalony. Piękna jesień. Oj, ale cudo. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Fragment ekstremalny. Zobaczymy. No, jest stromo, ale udało się wyciągnąć kamerę.
Ledwo przez to trzymam kierownicę, ale no nie, muszę schować. Ale to jest odcinek specjalny. Można go objechać, ale co tam. Trzeba sobie robić wyzwania. Widzimy się na górze. No jesteśmy na górze. Podjechane. Powiem szczerze, ta opona chyba pomogła, bo
No, w jakimś miejscu, znaczy w jednym momencie już stałem i, i ten, nie wiem jakim cudem miałem równowagę.
tak mi zabuksowało. No.
O, to jeszcze cztery kilometry.
Bieżnik się przydaje. No, pięknie. A tutaj jakieś zawody. Zjechaliśmy do Jawornika. Poszukiwanie kawy w Czechach bywa trudne, ale całkiem możliwe, że coś będzie. Kafe Kawka. <laughs> Dobra nazwa. Kawka od ptaka. Ptaka. Kafe Kawka, ale <laughs> architektura. Kafe. <laughs> Kawka. Chyba jednak nie. E, proponuję jednak wjechać na Borówkową Horę i napić się tam kofoli. <laughs> Bo chyba nie znajdziemy tu nic fajnego. No i niestety w Jaworniku bez kawki. E, a tymczasem proszę popatrzeć na to.
trzynaście kilometrów podjazdu. Borówkowa Hora. Tam może będzie kawka. Choć wątpię. Ale może będzie otwarte dzisiaj. Podjazd się trochę wypłaszczył, więc może krótka chwila i kilka słów na temat nowych kół. Po co i dlaczego. W tamtym sezonie, w sumie od dwóch sezonów, jeżdżę już na kółkach D T Swiss G R C tysiąc czterysta. To są typowo gravelowe kółka. W zasadzie jestem z nich bardzo zadowolona. <clears throat> I tak naprawdę jedyną rzeczą, którą można by było w nich poprawić, jest waga. Bo nie są, są lekkie, ale mogłyby być jeszcze lżejsze. Więc wymyśliłam sobie, że może oczywiście w porozumieniu z ekipą D T Swiss, którzy gdzieś tam doradzają mi zawsze, pomyślałam sobie, żeby spróbować trochę lżejszych kółek Endurance, które teoretycznie na gravelu też się spiszą. No i zamówiłam sobie takie kółka i właśnie mam je w rowerze. I najlepiej chyba będzie powiedzieć, czym się różnią te dwa komplety kół. G R C tysiąc czterysta ma karbonową obręcz, podobnie jak E R C. W przypadku G R C tam był stożek czterdzieści dwa milimetry, a tutaj mamy do wyboru trzydzieści pięć i czterdzieści pięć. <laughs> Wybrałam oczywiście czterdzieści pięć. Na spróbowanie, bo takiego aż dużego nigdy nie miałam. Przez to oczywiście obręcz znowu jest niestety trochę cięższa niż te trzydzieści pięć. No ale cóż. I tak ostatecznie kółka wychodzą lżejsze od G R C. Druga bardzo zasadnicza różnica to jest szerokość wewnętrzna obręczy. W przypadku G R C mamy dwadzieścia cztery milimetry. W przypadku E R C mamy dwadzieścia dwa. Niby dwa milimetry, a jednak dzisiaj już mam pewne przemyślenia <laughs> odnośnie nawet tych dwóch milimetrów. Na szerokość wewnętrzna obręczy zdecydowanie ma znaczenie. Poza obręczami, które jak gdyby najbardziej różnią te kółka, są jeszcze piasty. Mamy w przypadku G R C D T dwieście czterdzieści w wersji jak gdyby klasycznej, a tutaj w przypadku R C są one lżejsze, wylajtowane. To jest model E X P. Podlinkuję Wam w filmie, pod filmem fajną rozpiskę, czym różnią się te piasty. Ona jest dużo łatwiejsza, dużo prostsza konstrukcja jest. No i przez to piasta może być trochę lżejsza, dzięki czemu kółka są lżejsze. Och, już się zasapałam. Ale jest pięknie. siedem procent. Mam nadzieję, że aż tak mojego dyszenia nie będzie słychać. Kółka oczywiście różnią się wagą. Na całym komplecie to jest sto gram. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem. Różnią się też trochę wytrzymałością, ponieważ E R C wiadomo, przy-, przystosowane, przygotowane raczej szosa endurance i takie road plusy bym powiedziała. G R C no to taki pełnoprawny gravel. E, przetestowałam te kółka na Torino Nice i przeżyły bardzo dużo i, i działają i nic tam się nie podziało z nimi, także jest, jest dobrze. Jeżeli chodzi o właśnie tą wytrzymałość, no to teoretycznie E R C, e, przyjmują wagę jeźdźca sto dwadzieścia kilo, G R C sto trzydzieści, więc nie jest to jakaś bardzo duża różnica. E, no ale trzeba na pewno bardziej na nich uważać, tak myślę. E, docelowo to na pewno będą kółka takie, które chciałam włożyć jakieś lekkie opony i zrobić je na wyścigowo, na łatwe szutrowe wyścigi. Chociaż w sumie ja się nie ścigam, <laughs> no ale, e, zawsze to lżej, jak się nie ma kondycji, co widać na załączonym obrazku. E, no a to, że teraz w nich jeżdżę, no to też sprawdzam, czy może na zimę coś się można z nimi zrobić z bardziej oponami, z większym bieżnikiem. Mamy tutaj Cinturato Pirelli czterdzieści milimetrów. Trochę wąsko jak dla mnie, bo jestem przyzwyczajona do opon czterdzieści pięć i zdecydowanie polecam. Ale przez to, że ta obręcz tu jest węższa, to postanowiłam na razie wrzucić czterdziestkę. No i czuję tą wąskość. Także zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że jakieś wątpliwości zostały rozwiane. Myślę, że też warto, nie wiem, kiedy uda mi się wrzucić ten materiał, ale aktualnie są bardzo fajne ceny. Tarcza antykryzysowa na D T Swiss i można wyhaczyć bardzo fajne produkty w bardzo dobrych cenach. Także jadę dalej, bo zaraz nam słońce zajdzie A, no i postscriptum. Najważniejsze. Jak brzmią? Brzmią zdecydowanie ciszej niż G R C. Także E R C są zdecydowanie cichszymi kółkami. Ładnie cyka, ale dość cicho. Za chwilę na zjeździe spróbuję Wam to zaprezentować. No i mamy. Borówkowa chora. Zjazd z Lutyni do Lądka na asfalcie i mamy test hałasu piast. G R C tysiąc czterysta. Poziom decybeli zmierzymy na <laughs> filmie w premierze. No i moja piasta jakby cisza. <laughs> Więc na pewno tutaj ta dwieście czterdzieści tak nie hałasuje. Ja mówiłam już, że to też może być jeszcze kwestia tego, że ona jest nowa, nasmarowana pewnie. Zobaczymy, jak będzie po jakimś miesiącu albo dwóch tygodniach. No tyle. Kółka fajne. Polecam. Mamba on bike. A jak będziecie w Lądku, to wycieczkę najlepiej zakończyć. Coffee Ride? Znowu zapomniałam nazwy, ale na dworcu w Lądku. Na dworcu, gdzie niestety nie jeździ <laughs> pociąg, nie jeżdżą pociągi.
One hour later.
Pyszna focaccia, pyszna kawka z przelewu. Wracamy już do lądka po ciemku. Tym oto świątecznym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, bo to się przydaje, bo dzięki temu film pojawia się większej ilości ludzi i mogę docierać do większej ilości osób, pokazywać, jak kolarstwo jest fajne. Trasa gravelowa, ale z pewnymi wyjątkami, czyli tylko dla tych, którzy czasami lubią trochę po kamieniach, po korzeniach. Jeden wypych, ponieważ inaczej nie dało się wjechać na Borówkową Horę, ale generalnie można sobie ściągnąć ze Stravy. Ściągnijcie, przejedźcie i powiedzcie, co o niej myślicie. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, strasznie dużo tu samochodów jeździ, no bo co? Biedrona. Trzymajcie się, do następnego, pa.